Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Build a Water Park. Musimy znaleźć swoją pierwszą tubę tego waterparku. Tak, chcę kupić. O. Okej, muszę pójść tutaj, kliknąć na to, zbuduj i spawn floaty. Nice. Teraz musimy robić swoje. No to dobrze, kupmy następną tubę. To co musimy? O, dwa takie. <clears throat> I mamy level. A, bo jeszcze potrzebujemy kasy dużo. No. Okej. Kasę zbieramy. Jakbyśmy doszli tutaj. Albo już teraz. Nie, nie, jeszcze jedno. Budujemy. Jedziemy teraz przez to. Tuby. I to. Upsi, dupsi. Dobrze. Teraz można <clears throat> zrobić prostą. Ok, przejedźmy chociaż przez to. Skręt. Nice. Na razie to ładnie wygląda. Tak. Jakaś aurora była. To wygląda. Nie, delete. Mogę tubę kupić. Słabe jest to, że to jest restock, bo ja tego nienawidzę ogólnie. Nie wiem jak wy. Ale ja tego nienawidzę, że są <clears throat> że w tej grze są stoki, bo ja tego ogólnie nienawidzę. Bo trzeba czekać na to wszystko, nie można od razu. Tylko trzeba wyczekać to. Takie głupie to jest. Teraz nie mamy kasy na to. No i musimy tak naprawdę pojechać, bo mi to nie będzie wyglądało dobrze, jakbyśmy postawili. O, teraz można kupić skokową rampę. Albo skoczną. Lecimy na speedrun. Tak. <clears throat> Lecimy. Następną tubę możemy.
Szybko. Spawnuj. Kupujemy tubę. Tak. Jest. Kupiłem. Dobra. Po tym następna. Po tym następna. Teraz chyba tak. Dwa takie skręty. Ja mam na razie ciekawą rampę. Rampę? Ciekawy waterpark, jeśli to można tak nazwać. Nice. Kupujemy te wszystkie. Nawet jeśli nam się w tym momencie nie przyda, to nam się później przyda. Wszystkie te. To potrzebujemy pierwszego rebirtha. To akurat jest takie, powiedziałbym, że jedno takie mądrzejsze. Dobra, jedziemy. 200. Już możemy kupić jedną, <clears throat> drugą, trzecią, czwartą. No czwartą. Cztery tylko. Tylko nie wiem, czy tylko, bo to nawet dużo bym powiedział. No już chyba nie możemy nic dodać. Jedyne co mogę dodać, to usunąć to. Ale już nie mam tej skocznej, więc... No. Na razie nie mam. Jak za chwilę zdobędę kasę na stok lub zrobię rebirtha, czy level upa, to będę mógł to zrobić. 1800, nice nawet. Dobrze. Tak. Dwie skoczne. Mielibyśmy... A to się nie opłaca tak naprawdę. O, limit mamy postawienia. No to już naprawdę dlatego musimy zrobić tego rebirtha, czyli zrobić 4 500. Jest. Już mamy taką połowę, więcej niż połowę, ale tu tak wygląda to lepszy waterpark.
Plus 5% kasy. Dam sobie lajka. No, dziękuję. <clears throat> Trochę głupio, ale dobra, kogo to obchodzi. Jedziemy sobie. Lecimy. Lecimy, lecimy. Dużo ramp. Rampy, rampy, rampy. Trochę nam jeszcze brakuje. Przejedziemy ostatni raz, to na 100% mamy. Ile nam zarabiają te rampy? 3. No to... No już mamy. Chcę tylko przejechać całe. Nie obchodzi mnie, że stracimy kasę. I boom, level up. Teraz slide tubes bardziej. Climb tube. Tube. Można kupić taką jedną. Musimy jedną tę usunąć. Normalny. O, postawiłem. Dwa skrętne. I skocz takie, że wyskakuje cały czas. No wiecie, takie falowe, o. Teraz sobie przejedźmy. Idziemy. Tu już dużo kasy zarobiliśmy. Lecimy. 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 Już 4 koła zarobiliśmy. 5. 6 będziemy na pewno mieli. O! No to mamy glitcha jakiegoś. Śmieszne to. O! No, jak widzieliście, nie jestem za bogaty. Więc nie kupię tego. Straight tube. Kupię wszystkie te. Będziemy mieli 3 koła, to kupię. Dobra, wydaje mi się, że teraz powinienem już kupić. O! I zdążyłem. Kupmy taką tubę. 15. Ulala. No to ładnie.
Na razie nikt na serwerze nie ma jednego rebirtha, to dziwne trochę. Tu widać, że dużo rzeczy jest. Kupimy sobie wszystkie te, troszkę takich. I możemy wrócić do budowania naszego water parku. Tak. Build a to water slide, nie water park. To inna gra. Też jest ciekawa. Ale ona jest płatna, więc no. No nie mogę powiedzieć, czy jest przez to gorsza, czy jest gorsza, ale no musi to być płatne, bo to akurat jest taka gra, co zasługuje na takie coś. Jedziemy. 7 koła i mogę już wrócić. Tu wszystkie te kupujemy, wszystkie te. Kupię jeszcze kilka. No i nie mamy kasy akurat, no to ja pierniczę. 3 koła, tam było coś za 5 koła. Zobaczymy. Tylko przejedźmy to całe. Jedziemy. Płyniemy, jedziemy, nie wiesz. I tak naprawdę nie wiem, jakby to powiedzieć. Tiny Tube. Co więcej będzie zarabiało? No, wspina. No, nie. Taką małą. O. Dobra, możemy jechać. Zobaczcie, jak to stąd wygląda. To widać. O, jesteśmy tu. Jedziemy? Jedziemy? Płyniemy. No jedziemy chyba. Nie wiem. Jedziemy. Widzę nas tam. Tu. I przepłynęliśmy. Dobrze. Można kupić dwie tuby. Teraz powinniśmy chyba dwa skręty kupić. I wskakujemy do środka. O! A, teraz. Teraz. Teraz nas gorzej widać. O, tu chociaż nas widzę. O, rotate view. Widać nas tam. No, już polecieliśmy. O, widać nas dalej.
Śmieszne jest to, że to w ogóle nie obraca. O! Wróciliśmy na to i mamy 10 koła. Ale potrzebujemy 250 aż. No to dobrze, pojedźmy jeszcze raz. Wiecie co, widzowie, ja trochę no, pójdę na chwilę awka. Zobaczymy, ile zarobimy w jakiś czas. Tak może 5 minut awka, 10, coś takiego. Zobaczymy, ile zarobimy i co będziemy mogli kupić, wiadomo. Dobra, widzowie, po nie wiem ilu <clears throat> 10 minutach mamy 67 tysięcy tych kasy. 6, 7. Musimy chyba teraz poczekać na restocka. Chętnie kupiłbym coś <clears throat> lepszego. Tak naprawdę naszym celem w tym filmie jest zdobycie tej całej kasy. Chcę zobaczyć, czy mogę jakoś z następnego rebirtha, czy będę mógł zlecieć w dół. Tak, w trzecim rebirth. Trzecim. No, dużo zrobiliśmy, ale w jaki krótki czas. Niektórzy mają po jakąś ilość kasy. Zobaczcie, jakie oni mają. O, tutaj taki nawet duży. Czemu on ma złoty? Jakieś tu eventy są, może jakiś event mu dał coś. Nie wiem, tak naprawdę. Ja bym chętnie budował dalej, ale ja wolę, żeby to wyglądało jak najlepiej, żeby nie było jakieś randomowe części. Bo to później mi będzie zaśmiecało wszystko. To jest w ogóle za postać. Nie. To jest jakiś bambus. To jest... No, to fajne jest to, że tu nie ma takiego dużego shopu. Jedyne co jest takie pay to win to jest ten restock. No i znowu nie ma tych tiny. Możemy tak naprawdę zrobić, żeby było jak najwięcej zarabiania. Czyli teraz robimy renowację.
No już nie mamy. Ale to wysokie jest. Tam jest chyba jakiś drop. To mi się podoba. Większy place limit, jump tube, climb tube, long climb tube. Ile my tu zarabiamy? Teraz będą te wyższe wjazdy. No właśnie takie wjazdy. <laughs> I tutaj taki skok. Gdzie my zlecimy? Uj. <laughs> Ja pierniczę. Nie wiedziałem, że to tak zrobi. To mocne. Muszę się zgodzić z samym sobą. Nie. Self-view. Rebirth. Tutaj są nawet spoko rzeczy. I wracamy z powrotem. Jak zlecę, to wtedy po prostu się zresetuję, bo mi się wydaje, jak nie zjeżdżam, jak nie jeżdżę tak cały czas, to więcej zarabiam coś. No. 50, żeby było jeszcze większe miejsce. No to fajnie. To może nie byłbym tak wysoko, ale musiałbym dłużej kasę zarabiać. No, na razie mi to nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi to. Za chwilę powinien być ten restock. Nie wiem, czy ludzie oglądają jakieś boty. Na serio. A nie, bo on zaczyna tutorial. No. Deadpool. O, Dust Storm. I Tube Shop. Restocked. No nie ma coś tych małych. Może to robiło to, że to ma takie kolory. Zgadując, to pewnie wszystkie robi. Wszystkie robią. No i limit. Skręt. No i mamy limit. Znowu.
Jeśli komuś zmieni to kolor, to jest jakieś oszustwo. Mi nic nie daje. Bo to chyba tak na serio daje jakieś mutacje temu wszystkiemu. Mi coś nie dropi. Ale mogę się przejechać chętnie. Bo to już mam dużo kasy, jak widać. 100 koła. 128. 133. 104, 150. Już jestem coraz bliżej tego rebirfa. Raz. Dwa, trzy, cztery. Mam cztery. I aj. Jakbym miał. No i komuś tu się zabarwiło, no. Tamtemu też. Mi nic nie zabarwiło. Nic nie jest piaskowe. Nic nie jest piaskowe. O, on też może sobie przejechać. Jedzie tam. Tu chyba wypłynie. Bo sobie już poszedł. No, nie, jeszcze jedzie. A mi dalej nic nie zabarwiło. Jakieś nieszczęście. Tu pomiędzy... O, widziałem go. Leci. I go wywali. <laughs> Bum. I ląduje na platformie. No i mi, ja nie mam żadnej mutacji na tych rzeczach. Jeszcze trochę czasu zostało. Dobra, mogę przyjechać. Bo tu dużo kasy widać, że zarobię. Idziemy. Ups. Przejedźmy się jeszcze raz. O. Czy ja mogłem cały czas tak zmieniać? Tam lecę ja.
Jest. O, 248. O! O! Nie! Co to było? Jest. Rebirth. Trzy, drugi. Ile kosztuje nas? Ja pierniczę. Chcę zobaczyć, ile to w ogóle rzeczy kosztują. Okropnie dużo. Okropnie dużo. Ale to są rzeczy. Dobra widzowie, jak chcecie zobaczyć, jakby, żebym grał jeszcze raz, jak będę grał jeszcze raz w tą grę, zostawcie suba i lajka i zagram może nawet w Admin Abuse'a w tej grze, bo jest niby. Tylko zobaczę kiedy. Admin Abuse jest 28 w piątek, czyli jutro. Jak dobijecie do jutra, nie wiem, 100 wyświetleń w tym filmie, to zagram jeszcze raz w tą grę. I do następnego.